Couléléiko, Coulele libido, coulele dido. Oh, Couléléiko.
Cześć, witamy Was. Ja jestem Xblock. To jest konkurs Skała. Zaraz dowiecie się, o co chodzi. Jest dzisiaj ze mną kilka osób. To jest Lewandowski, współwłaściciel Minecraft Wiki Polska. Cześć, siemano.
Siema.
No i biorący udział uczestnicy. Będę wymieniał po kolei, będziecie się wszyscy witać. Mr. Minecraft, siemano.
Witam.
Nastały, Nastaly. Emat.
Obecny.
GordonVance.
Siemano.
Karol.
Siema.
Ryba aka Raper.
Dzień dobry.
I Qottek.
Cześć.
Ostatnim razem, kiedy to konkurs Skała był na poprzedniej mapie, ten oto osobnik, powiedzmy, wygrał. Wydarł z siebie...
Osoba.
<laughs> Tak, wydarł z siebie okrzyk zwycięstwa, który możecie zobaczyć na poprzednim filmie Skała, no. Konkursu Skała. Dobra, to co? Zaczynamy może, co? Prowadźcie może, tam już widać przygotowaną przeze mnie ścieżkę do tej skały wielkiej.
To ja idę pierwszy.
Droga do nieba.
Droga do nieba.
Idziemy.
Road to Heaven.
Highway to hell.
Tak.
<laughs>
A nie, jak to była piosenka? Way to Hell?
To heaven.
Highway
Highway to Hell, no. Lewy na końcu został. Zostawiliście biednego lewego.
Bo on biegać nie umie.
Zatrzymajcie się może przed wejściem. Przed wejściem opowiem, jakie są zasady.
Ale chyba przed drabinką.
Nie umiem, nie umiem, nie
Przed wejściem na pewno się
No kotek.
umiem biegać, za to latać umiem.
Ta. Dobra, poczekajcie tu, nie wchodzić.
Kotek, nie ma.
O, kotek, złaź.
Kotek, złaź się.
Dobra, wszyscy są?
No.
Dobra, uwaga, tłumaczymy zasady. Jest was tutaj 6, 7, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7.
8.
7 osób bierze udział. I teraz tak, na końcu tej ścieżki jest taki wielki blok złożony z kilkunastu tysięcy bloków skały. W nim są ukryte właściwie dwie skrzynki. W tych skrzynkach są itemy. Jeżeli ktoś z was, macie rozkopywać ten wielki blok, jeżeli ktoś z was znajdzie którąś z tych skrzynek, może sobie zatrzymać skrzynkę, zawartość oraz pochodnie, bo to są takie małe pokoiki 2 na 2 na 2. No i tam jest też pochodnia, żeby tam się zombie nie rozpiły. Zabieracie wszystko to, co tam widzicie, no oczywiście informujecie, że wygraliście. No i jeżeli zostaną zebrane obydwie skrzynki, w tym momencie konkurs się zakończa. Zrozumieliście zasady?
Oczywiście.
Tak.
Nie zabijacie siebie nawzajem.
Tak, nie możecie siebie zabijać nawzajem, bo to by troszeczkę zepsuło zabawę. No to co? Wchodzicie, grzejecie na sam koniec, tam zobaczycie wielki blok i możecie już...
Spadłem.
<laughs> Teraz będzie bitwa, kto wejdzie.
Ej, no, o ja jestem pierwszy, jestem, no nie!
Ała.
Dobra, poczekajcie, może wejdźcie po kolei, żeby nie było, co?
Idziesz, Raper.
O, no kto mnie pcha? No kto mnie pcha? Pierwszy byłem.
Hej, uspokójcie się.
Emmat, skakuj. Idź Emmat.
Jest twój nick.
Emmat, idź.
<laughs>
Kotek.
Nie bić się. Ej.
Emmat.
O, okej.
Teraz kotek.
Laskotek na potek, nie powiem dalej.
Kotek.
Ej, kotek ma wejść, Karol.
Karol.
Okej. No.
Raptor.
Bo tutaj troszeczkę, no już psujecie sobie sami zabawę. Wchodzić powoli.
Dobra, ja szybko wchodzę.
Kotek, wbijaj się.
Ja na speedzie wchodzę. Kurde, spadłem prawie.
Naspidowany jesteś, tak?
Ta.
Na speed, tak, na energy drinki, wiesz, dają kopa.
Administracja ma haksy.
Oczywiście. My zawsze mamy haksy. Ale to fajnie wygląda.
Łatwiej było zrobić TPL tam u góry, wiesz?
Chyba widzę swój dom. A no, rzeczywiście.
Ale wiesz, tutaj nie chodzi o to, żeby was tepać, tylko żebyście się troszeczkę mogli natrudzić. Na tym polegają konkursy, tak?
Namęczyć, tak? Widzę stąd swój dom.
Będę pierwszy, nie ma co.
Wow.
Oczywiście, oczywiście.
Pierwszy babana.
I tak nie wygrasz.
<laughs>
Tak nie wygram, zobaczymy.
Zobaczymy. To nie jest aż takie wielkie, zresztą już tutaj można to zobaczyć.
No, widać, nie jest
Ryba,
Ostatni banana.
pierwszy. A chwilę, ja sobie popatrzę na mój domek.
zobaczymy, kto będzie pierwszy.
Nie, bo mnie Mr. Minecraft 3. Nie, no patrz.
Ja nie wiem, czy czasem ostatnio, jak to było kiedyś, pół roku temu, to czasem czy to nie było większe. No to co, zaczynacie kopać, rozkopujecie całe to.
Now? Now teraz?
Aha, no tak, przecież muszę.
Myślałem, że tam jakiś środek jest, a my tak od razu tutaj?
Teraz możecie kopać.
Ja się pokopię pod siebie. Mam nadzieję, że tu nie ma jakichś pułapek, co?
Nie, nie, nie. Znaczy, no zombie nie spotkacie, bo nie ma tego. Pochodnie są w tych pokoikach. My, znaczy ja, lewy i widzowie możemy tylko patrzeć i czekać, aż znajdziecie w końcu te skrzynki.
Włącz X-ray, pokaż widzom, gdzie jestem.
<laughs> Nie ma takiej opcji.
Jak to?
Szukajcie, szukajcie.
Przecież ty...
Pamiętajcie, że nie macie się zabijać. To potem zniknie oczywiście po zakończeniu konkursu, tego tutaj nie będzie.
Mam nadzieję, bo to nad domem prawie latami.
No. Żeby nie powiedzieć, że peszek.
Światło!
Tak na skos tylko.
Znalazłeś już?
O, ktoś spadł.
Nie, przekopałem się na drugą stronę.
To?
<laughs> Gordon spadł. Nie, Karol spadł.
Nie.
Gordon. Patrzę cały czas na Gordona.
Karol spadł z tej skały. Gordon aka
Najlepiej kopać.
Zostałem pokrzywdzony.
Altmer. Mister Minecraft już znalazł? Zaraz się do niego tepniemy.
Znalazł już?
Aj, zabrał.
Jaki pros! Ja nie mogę.
Nie pros, tylko trailer.
Nie znalazł. A nie, znalazł.
Jak nie?
Zabrał wszystko? Opróżnił, zobacz. Dobra, czyli pierwszą już mamy, ja się stąd wykopię. O, jest. Jeszcze została druga. No, myślałem, że to dłużej potrwa. Następnym razem będę wiedział, żeby zrobić 4 razy taką.
Jak on teraz się zdziwi, jak on znajdzie drugą, nie?
<laughs>
No, jakby znalazł drugą, byłoby podejrzane.
O kurde, spadłem.
No to brawo.
Więc teraz czujesz, że muszę biec samodzielnie, tak?
A możesz powiedzieć...
Tak.
Tak.
<laughs> Xbox, powiedz mi więcej, gdzie to jest. Na dole czy na górze?
Nic wam nie powiem, Mr. Minecraft już jeden z nas, co oznacza, że można.
Wiem, że można, no bo tutaj chyba to nie jest aż takie duże, tylko że chcę wiedzieć i tak mnie...
Tepnijcie mnie, bo spadłem.
Nie, przykro nam.
Wygrałeś.
No way, man.
Przegrałeś, tak, musisz oddać wszystkie itemy.
No.
You lose.
Koniec gry.
Good day, sir.
Było Nastaly nas
<laughs> Yes.
Kurde, już, kurde, przekopałem się do dołu, prawie wpadłem.
opuścił.
Tak, na stale chyba. Został wyrzucony.
Join.
Ja nie mogę, prawie wpadłem.
Z TeamSpeaka go nie wyrzuciło chyba.
Nie, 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 nie.
Nie, bo myśmy słyszeli.
Tum, tum, tum.
Ale prawie wpadłem.
Karol, wyłącz mikrofon, bo nie słychać ciebie, jakiś tam telewizor w tle.
Sorry.
Nie, on jest w windzie i to jest taka muzyczka, wiesz.
W windzie, aha, laptop, tak?
Ej, fajnie, myślałem, że znalazłem, a to odkryte było.
Zamknęli go w windzie. Tą skrzynię też sobie mogę wziąć.
Ja se wezmę. Mogę ja wziąć? Jak on nie wziął?
No możesz.
No dobra. Pole. Mati.
Tutaj macie totalną samowolkę, macie po prostu znaleźć i sobie zabrać i tyle.
Dobra, to ja sobie wziąłem skrzynkę.
O, to X-ray też można odpalić, tak?
Ale nie aż taka.
No nie, X-raya to nie, zepsujecie sobie zabawę.
To już nie taka samowolka, wiesz.
O. Ale itemy będą.
<laughs> No to itemy będą, ban też.
Jest to... Ej, zabij sobie
<laughs>
Nie.
numerka, nie? Zabij sobie numerka.
Butcher trzeba zrobić.
Nie da się tego zrobić.
Ej, chyba kogoś widzę, to Karol. Ty przykopię się do niego. Siema, Karol.
Siema.
Kopiemy razem? Dawaj, podzielimy się.
Dobra, pół na pół.
Pół na pół, może być. Tam wolę z tobą.
Bierzemy.
Nie wiem.
Gdzie wy jesteście?
Zdaje, że to jest na Karol, mi się coś zdaje, że to jest na górze, bo my jesteśmy nisko.
Nie wiem, czy to się opłaca.
Ma ktoś dodatkowy kilo?
Okej, ja już jestem na samej górze.
Trzeba było wziąć diamentowy.
No, ja wziąłem drewniany, wiesz?
Nie wiem, ja jestem na samej górze tutaj z Lewandowskim i... Na stałym lym.
Na starlelem. Portalem.
Który coś się nie rusza. Masz jakieś problemy?
Butcher. Nie wiem, pewnie go znowu...
Masz jakieś problemy w domu?
Jo, masz jakiś problem?
Może jakiś problem?
<laughs>
Grozisz mi?
Do you wanna fight?
Yep.
Ja widziałem, nie wiem, takie zdjęcie. Kurde, tacy, nie wiem, łysi faceci napakowani. Pisało.
To się nazywają dresiarze.
Nie trzeba... To dresiarze.
Fajne zdjęcia oglądasz na internecie.
Nie, ale takie coś napisało takie coś. Nie trzeba być nie trzeba mieć jakiegoś wykształcenia, żeby pytać się ludzi, czy mają jakiś problem.
Wiesz co? Nawet, powiem ci inaczej.
Wiesz co, masz.
Sucharów możemy się nasłuchać kiedy indziej.
A to nie miał...
Teraz kop, teraz kop.
I nie gadaj.
I nie gadaj, dokładnie.
To nie miał być...
Bo cię wyprzedzam.
O, coś znalazłem. A nie, to jest, kurde, ktoś postawił pochodnie.
To ja powiem jeszcze inaczej. Raper teraz może prowadzić familiadę, nie?
Dokładnie, dokładnie, może zastąpić tego. Pana Karola.
Strasznego burgera.
O, mamy drugiego zwycięzcę, Mr. Minecraft. Który się nie odzywa, nie pisze nic na czacie.
O. A to drugi raz?
To wy, ty, jak on to znalazł?
A to nie jest ta sama skrzynia?
To jest z obrazy, ale nie uwierzę.
No, ta sama skrzynia, która jest z itemami. Tepnij się, Xblock.
Chyba on coś ma.
Może ja tam sam.
Która? Poczekaj.
Zabieram, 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 zabieram.
Gdzie wy jesteś?
Aj.
Dziwne trochę to jest.
Ała, Gordon, jebij.
No to... Gdzie mi się tu wbijasz?
No to trochę było dziwne, że
Śmiem twierdzić, iż kolega używa X-Raya albo jakiegoś innego cheata.
Śmiem twierdzić, że zabrałem te itemy.
<laughs>
<laughs>
znalazł, tak? No to nie możesz mu zabrać.
Nie.
Ale nie wziął.
A nie wiesz, jak było na poprzedniej skale?
Pierwszy lepszy.
Ja nie wiem, bo nie oglądałem tego.
A no właśnie, to sobie obejrzyj.
To, że można zabierać?
Więc, technicznie rzecz biorąc, jestem drugim zwycięzcą.
Technicznie rzecz biorąc, dlaczego pan Mr. Minecraft zdobył drugą skrzynię, mnie troszeczkę dziwi.
No ale chwila, ej, Emma, czyli nie możesz wygrać, bo on to znalazł.
Mam.
Ale ja mam te itemy.
Tak, ale ty tego nie znalazłeś, bo tylko chyba za nim.
Dobra, okej, Raper, uciszamy się, konkurs został zakończony. Zwycięzcą został w tym momencie Mr. Minecraft, jako drugie miejsce zajmuje Matt, więc gratulacje. No i trzeba by się było pożegnać, jako iż było to nagrywane.
Żeby...
Więc no co, Lewandowski, papa mówimy.
Na razie.
Papa, tak, Teletubisie mówią papa.
Qottek.
Na razie.
Gordon.
Trzymajcie się ciepło.
Karol.
Trzymajcie się.
Maciek.
Żegnam wszystkich.
Mr. Minecraft, zwycięzca.
Narka.
Nastaly.
Całe ciemne czasy.
I ryba, raper.
Tak, Teletubisie mówią papa.
Żegnamy was, trzymajcie się, cześć.
Pająki, kurde!